Najbliższe 15 sekund, a znajdziesz kopalnię diamentów. Miłego oglądania.
Jestem za nim cały czas.
O.
Dobra.
Bo tu kowal jest, nie!
Co on ma? Nie, uciekam, uciekam, uciekam.
Miecz ma! Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co tam było w ogóle?
Skracam.
Nie!
Może będzie coś innego w wiosce jeszcze.
Uważaj, bo już plecy!
Kliknij na łóżko, kliknij na łóżko gdzieś.
Tak, łóżko, łóżko, łóżko.
Nie ma. Zdechłem.
Nie ma tu łóżka!
Nie, no ale fart życia to był przecież.
Nie, nie, nie.
Zniszczyłeś swoje łóżko?
Co, co?
Zniszczyłeś to łóżko, na którym kliknąłeś?
Do góry idzie.
Do góry. A macie jakieś bloczki?
Że tak naprawdę.
Nie, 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 ja będę skopywał, wiesz, pod nim.
Nie mam bloków, żeby sklaczować.
Ja zbieram. Jakiekolwiek.
Wchodzę na górę.
W sumie.
Kurde, nie ustawiłem sobie tutaj respawn pointa. Już masz jakieś łóżko?
Nie mam. Niestety.
Tu jest jedna owca, ja ma... Dobra, będę mieć na łóżko.
Kurde, 5 budulca mi zostało.
Pog.
Raz, dwa, trzy, cztery. A czemu ja to mówię cały czas? <laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem, troluję.
Jestem coraz wyżej.
Ale jestem cały zestresowany i nie wiem, co robić trochę teraz.
Dawaj, Kubir. Wbijasz tam do ciebie, bo mam trochę bloczków.
Wy widzicie z dołu go, czy nie? Bo ja nie mam zbytnio ten. Aha, ja go widzę już. Co jest? <laughs> No, <laughs> padłem.
Już biorę twoje itemy, Kubir.
Dobra, dobra.
I co on zrobił? Jak on cię tak wziął?
No wędką, wędką.
Wędka tak działa na tej wersji?
Tak.
Ja pierdzielę, że ona przyciąga, tak? Teraz.
Tak, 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 tak.
O Jezu.
Nie, ale to nie jest
Co, wbijasz tu burz?
Czyli bejtował z tymi pięcioma, patrz, ile już zbudował.
UHC. Nie jest UHC, żebyś...
Nikt nie mówił, że nie można kłamać. Ja to zostaję sobie. I tak nie macie budulca.
Zbieram drewno jak coś. Będziemy mieć zaraz. Dobra, idę tam.
<gasps>
Uważaj, burz. Nie! Ło!
Pog! O nie, dobra, co? Znaczy w sumie nie pog dla mnie, ale pog akcja. Jaki clash. Czemu ja ci tylko pomogłem?
Zostaw. Nie! Padłem.
<laughs> Jaka... <laughs>
No nie no.
Co to było?
Z 10 razy mnie wziąłeś naraz.
Co to było?
Macie moje itemy?
Mam jakieś itemy, ale raczej to nie są... To są pomieszane, wiesz?
No to nie wiem, rzuć jakieś. Rzuć coś.
Tutaj, o tu masz jedną siekierę.
No.
Ja zbieram te twoje itemy, Kubir.
Ja pierdzielę.
No ja zbieram drewno, żeby mieć budulec.
Co się stało?
To ma to kusza.
Nie daj się zabić, nie daj się zabić.
Jem.
Potknąłem się.
Nie, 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 nie.
Uż!
Zminimalizowałem grę.
<laughs> Co zrobiłem? Czekaj. Burz.
Dobra, wziąłem jakieś itemy z naszego skarbca i biegnę tam.
No i teraz 1 na 1, Kubir, a ty miałeś w ogóle...
Oj, oj, oj.
Jestem głupi, ja myślałem, że ty siekiery podpalałeś.
Ja mam problem, Burz, trochę. Bo to wiesz, ma siekiery, ja nie mam siekiery.
Posłuchaj.
Zebrał twoje itemy.
Jezu, jestem głupi, że ja się na ciebie nie broniłem, kurde, starczą, jak ty nie miałeś siekiery.
Dobra. O nie, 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 nie. Czemu to się tak szybko rozlewa? Co jest?
Jezu, jestem głupi, że ja się na ciebie nie broniłem, kurde, starczą, jak ty nie miałeś siekiery.
Dobra. O nie, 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 nie. Czemu to się tak szybko rozlewa? Co jest? Jak uciekł.
On przez ścianę przebiegł. A nie, dobra, on po prostu sam to zamurował. Okej? Wbija na drzewo, wbija na drzewo.
Dawaj, dawaj, do góry robi. Leć za nim.
No perłę, co?
Co? Jak on pływa?
A jest!
Czekaj, czekaj, co?
Dostał ścianę. Dobra, followuj go, followuj go!
Lecę za nim.
Jest nie tak z tym człowiekiem, co on wymyślił?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu już nie ma. Nie, jest tam.
Jamnik.
Lecę za nim. Czekaj, tu jest obsydian. O co chodzi? Co jest?
O!
Portal!
Co? Co jest?
Czekaj, wbijam. No co?
Co on robi? O kur...
Czekaj, ja mam... Nic nie widzę.
Woda mi się zgubiła!
Ja mam wodę. Dobra. Jest, jest, jest.
Wypłyń, wypłyń, wypłyń!
Nie, nie mogę.
Wypłyń! Dobrze!
Jest. Dobra, mam. Dawaj za nim. Woda. Płynę.
Też.
Mam go.
Daj mu wziąć delfina.
Perłę cyknął. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Jedź, Kubir!
Ja pierdzielę! Co jest?
Siadaj!
Odbieg, wiecie?
O, super jesteś.
Dobra, może krowy będą po drodze.
Krówczak!
O, no to bierzcie.
Biorę.
Ja nie dostałem poisonem.
Już bloków nie mam.
Jedzonko, Kubir, jakieś masz?
Mam 3 mięska. Co jest? Na hita mnie! Zdjął praktycznie. Co jest? Mam 3 mięska. Co jest? Na hita mnie!
Fuck.
Co?
Nabieraj!
Walnę wiadra! Ła, Kubir!
Że w Mineshafcie znajdę Strongholda. Pójdę kordy odpowiednie.
Nie! Ale ja jestem szefem!
Lecimy, lecimy. Nice,
Mam go.
O!
nice.
Dobra, dostał.
Git.
Ładnie go rzuciłem.
Co to?
Co? Mam go.
Lecimy, lecimy. Nice, nice.
Dobra, dostał.
O!
Git.
Ładnie go rzuciłem. Co?
Co to?
Jak?
Co to było? Proszę, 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 proszę!
No nie wiem, no.
Nie. Co to? No nie gadaj, że na mnie! Nie spojrzałem się na niego!
Dowalę go.
Nie!
Jak sobie radzicie?
Ty tam napierak, ja co robisz napierak? Mów info, mów info.
Czekaj, bo etki mnie docisnęły.
Gdzie on jest?
No proszę was, zabijcie go.
Się wkopał. Wkopał się. Wypił coś, wypił potki.
Oj, oj, oj. Jeszcze smok lata, nie?
To uciekajcie od niego.
Jest!
Pierak.
Smok przez ścianę mnie hituje.
Widziałem to.
Już masz jedzenie? Już widzisz go gdzieś?
Nie.
Jest!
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 Dobrze!
Co?
Nice!